Kim wy do cholery jesteście? M1! jeden, kotesem 1 czekamy na rozkazy. Przyjąłem zgłoszenie, widzę go, czekać na Silverbell. Niezłe wejście, solidne osiem na dziesięć. Dziewięć na dziesięć. Zostaw go. Pracuje z nami. Juri, wyjaśnisz mi to, proszę? To Silver Sablinowa. Szefowa Sable International, prywatnej firmy ochroniarskiej, opłaconej przez pana Osborna. Burmistrz ma teraz własną armię? Kiedy znowu wejdziesz mi w drogę, nie będę taka miła. Idź. Pogadamy później.